Cześć, nazywam się Maciej Malimon, prowadzę firmę Valhalla Construction zajmującą się budową domów szkieletowych. Moja przygoda z budownictwem szkieletowym zaczęła się w dość nietypowy sposób. Długie lata zajmowałem się branżą remontowo-wykończeniową. Dostałem zlecenie kompleksowego remontu posiadłości na wsi. Był to jeden dom murowany i obok niego była taka stara, stuletnia poniemiecka stodoła. I po, po remoncie tego pierwszego budynku inwestorzy wpadli na pomysł zaadaptowania tej starej stodoły na dom, który by, by służył jako dom dla gości. I miał być przy okazji domem energooszczędnym jednocześnie, który miałby w dalszym ciągu wyglądać jak stara stodoła, a w środku być nowoczesny i energooszczędny. No i zastanawiając się, jak ugryźć ten temat, wpadłem na pomysł wykonania w środku tego budynku domu szkieletowego, tak jakby pozostawiając zewnętrzną skorupę starej stodoły. W środku wylałem płytę fundamentową, postawiłem zupełnie niezależną konstrukcję. Bardzo mi się spodobało to, zafascynowałem się tą technologią, poczytałem sporo, powymieniałem się doświadczeniami z kolegami, którzy no, dłużej siedzą ode mnie w branży, budowali w Skandynawii. Tutaj pod y, bardzo dużym wpływem jestem technologii stosowanej przez mojego kolegę Pawła Miszczyka, który tam od dwudziestu lat budował y, takie domy w Norwegii. Zmodyfikowałem lekko tą technologię, powprowadzałem swoje udoskonalenia y, dostosowanych typowo w Skandynawii przekrojów. No i tak to się zaczęło. Zacząłem później budować te domy. No, w międzyczasie jeszcze uzupełniając swoją wiedzę techniczną, skończyłem studia na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Skończyłem budownictwo, tak żeby troszeczkę jeszcze poznać lepiej tajniki budowy od strony kuchni, troszeczkę stać się bardziej świadomym wykonawcą, zanim wziąłem się tak z pełną parą za budowę tych domów. No i teraz jestem tu, gdzie jestem. Taką główną, zasadniczą zaletą budowy domu szkieletowego jest przede wszystkim czas realizacji, ponieważ no, gdybyśmy chcieli w odróżnieniu od <laughs> takiego standardu typowo de- deweloperskiego wybudować ten dom murowany, yy, zachowując wszelkie przerwy technologiczne, czasy schnięcia materiałów tak, abyśmy później w domu nie mieli wilgoci i różnorakich problemów wynikających z występowania takiej wilgoci w budynku, no to budowa takiego domu murowanego musiałaby trwać, no, w zależności oczywiście od stopnia jego skomplikowania, ale, ale przynajmniej dwa lata. W wypadku domu szkieletowego jest to kilka miesięcy, no, mówiąc o takim prostym domku, mówiąc o domku parterowym, powierzchni powiedzmy stu metrów, no będzie to trzy miesiące, w wypadku trochę ambitniejszych projektów może to być nawet pół roku, no ale no w każdym razie nigdy nie będzie to czas zbliżony w jakikolwiek sposób do poprawnej budowy domu murowanego. Kolejną zaletą budowy domu szkieletowego jest niska szkodliwość stosowanych materiałów budowlanych. Są to w, główne, w głównej mierze materiały naturalne, drewno, stosujemy materiały izolacyjne również naturalne, jest to celuloza, są, jest to wełna skalna. Produkcja materiałów do budowy takiego domu szkieletowego pozostawia bardzo niski ślad węglowy.
Mamy tutaj minimalne użycie chemii szkodliwej. Tak naprawdę, no, jeśli chodzi o materiały syntetyczne, mamy tego bardzo niewiele. No, może są to paroizolacje, nie wiem, nie, nie doedukowywałem się u producenta, jak to jest wykonywane, ale no to tak mi się wydaje, że jedyny materiał trącący w jakikolwiek sposób plastikiem przy, przy budowie tego domu, no to jednak są te bariery, no, które muszą zostać wykonane z materiałów dość szczelnych. Kolejną zaletą wybudowania takiego domu szkieletowego no, jest jego energooszczędność. No, wiadomo, jesteśmy w stanie uzyskać podobny efekt budując dom murowany, jednak będzie się to wiązało z dużo wyższymi nakładami niż w wypadku domu szkieletowego. Ja nie mówię absolutnie, że budowa domu szkieletowego jest tańsza niż domu murowanego, ponieważ nie jest, ale jeśli byśmy chcieli osiągnąć podobny efekt w domu murowanym, jak w wypadku dobrze zbudowanego domu szkieletowego, jeśli chodzi o jego energooszczędność, to wtedy owszem, wiązałoby się to również z wyższymi nakładami finansowymi przy budowie takiego domu. A w domu szkieletowym jesteśmy w stanie w stosunkowo prosty sposób osiągnąć bardzo dobry efekt, jeśli chodzi o termoizolację. Mamy bardzo mało mostków termicznych, szczególnie przy stosowaniu grzewczej płyty fundamentowej. Dom jest z każdej strony opatulony izolacją i tak naprawdę no, bardzo, bardzo niewiele jest takich newralgicznych miejsc, które są słabsze pod względem termiki niż pozostała część budynku. Są oczywiście również inne historie, no, moim zdaniem troszeczkę, nie wiem, może niektórzy ludzie mają tego typu odczucia, ja takich odczuć nie mam, ale nie, nie wiem, może i w tym trochę być prawdy o jakiś mikroklimat takiego domu drewnianego. No, niektórzy ludzie po prostu mówią, że czują się lepiej w takim domu, może to być kwestia autosugestii albo faktycznie coś w tym jest, nie wiem. Moje odczucia są takie, że nie widzę takiej różnicy, ale jeśli ktoś, ktoś to czuje, ktoś kocha drewno, jak najbardziej może, może coś takiego też odczuć wchodząc do takiego budynku. Ale ja nie lubię jakichś takich marketingowych, że tak powiem, haseł rzucać, więc ja tego osobiście nie czuję. Domy szkieletowe są niezwykle wrażliwe na dokładność ich wykonania. Nie wybaczają najmniejszych błędów wykonawczych. To wydaje się niby takie proste, wziąć i zbić kilka desek. Rzeczywistość jest jednak zupełnie inna. Domy są bardzo wrażliwe, jeśli chodzi o szczelność powietrzną takiego budynku, o poprawność technologiczną, jeśli chodzi o przekroje ścian. No muszą to być elementy bardzo przemyślane. Każdy detal takiego budynku musi składać się w puzzle z pozostałą częścią. Nie może tutaj nic być dziełem przypadku. Musi to być kompleksowa technologia przemyślana przez wykonawcę domu, tak aby każdy jeden detal tego domu do siebie pasował. I musi zostać wykonany z najwyższą dokładnością. Jeśli chodzi o moją firmę, yy, pracujemy z pasji. Robimy to, co lubimy. Cała moja ekipa yy, są to ludzie, którzy bardzo dobrze odnajdują się, wykonując tego typu pracę. Nikt tutaj nie jest w przypadku. Cieszy nas wykonanie yy, pracy w sposób perfekcyjny. Dążymy cały czas do doskonałości. Im, im lepiej uda nam się yy, jakiś etap prac wykonać, tym bardziej jesteśmy z tego zadowoleni. Nie robimy tego tak dla sztuki, nie klepiemy tego masowo. Każdy dom praktycznie, który budujemy, jest niepowtarzalny. Nie mamy jakichś swoich projektów katalogowych, które po prostu klepiemy sztuka za sztuką i każda budowa jest dla nas wyzwaniem, a im lepszy wyjdzie dla nas efekt, tym bardziej jesteśmy z niego zadowoleni. Także nie jest to dla mnie tylko i wyłącznie źródło zarobku, chociaż oczywiście no, nie robię tego z powodów charytatywnych czy ideologicznych.
Ale bardzo dobrze odnajduję się w tym, co robię i również każdy z członków naszej ekipy może powiedzieć dokładnie to samo. Każdy, każdy jest fachowcem w swojej dziedzinie, każdy jest perfekcjonistą, lubimy wykonywać tę pracę naprawdę co do milimetra i cały czas z budowy na budowę doskonalimy się w tym.